Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z mangą Leviathan, wydaną przez wydawnictwo Studio J G autorstwa Shiro Kuroi. To jest tytuł, który wyszedł w Polsce we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w ramach takiej linii wydawniczej Exclusive Premium, czy jakkolwiek tam Studio J G sobie tego nie nazwało. No ale dlaczego w ramach takiej linii? Bo jest to rzecz dosyć nietypowa. Jak już, e, myślę zauważyliście, manga jest pokaźnych rozmiarów, tak, to jest pięćset pięćdziesiąt stron, oprawione, e, w twardą okładkę, mamy tutaj, e, błyszczącą oprawę, dodatkowo, e, na tej przedniej stronie znajduje się taka matowa, papierowa jakby ilustracja, dosyć specyficzna rzecz. Zwykle to jest tak, że, e, w ramach okładek, które są matowe, znajduje się jakiś lakier wybiórczy, tutaj nastąpiło, e, coś odwrotnego. Na grzbiecie też mamy tutaj, prawda, taką oto ilustrację i z tyłu mamy tytułowego Lewiatana, czyli, e, statek, e, ogromny statek kosmiczny, jak, e, mówi nam tutaj, mm, ten fragmencik od, e, wydawcy. E, Statek, który tak na pierwszy rzut oka wygląda jak, e, wycieczkowiec taki standardowy, który pływa po, e, wodach, po morzach i oceanach, ale tutaj jest statkiem kosmicznym. E, Za to wydanie trzeba zapłacić blisko sto pięćdziesiąt złotych. Oczywiście możecie szukać, e, tej mangi w oficjalnym sklepie wydawnictwa Studio J G, czyli na stronie jatta kropka p l lub w innych księgarniach internetowych. E, Myślę, że też jeszcze gdzieś tam można to znaleźć. E, Co jeszcze ważne, to wydanie ma barwione, e, brzegi stron. Tak oto się to prezentuje. Tutaj mamy taką ilustrację. E, To jest ilustracja chyba prezentująca, e, trzeci tom, e, tego pojedynczo-tomowego, trzytomowego wydania. No i na górze tak jakbyśmy tutaj mieli, prawda, e, przestrzeń kosmiczną, gwiazdy i tak dalej. Także no jest to na pewno coś nietuzinkowego. Wydanie, e, pięknie się prezentuje. Jest to opasła cegła, e, całkiem sporo czytania, ale czytania, które, e, chłonie się bardzo przyjemnie. No dobrze, to jeszcze Wam pokażę, e, stopkę, stopkę redakcyjną, bo myślę, że to też, e, tutaj warto, a warto pokazać. Bardzo proszę, tak, e, ona wygląda. No i widzicie w środku na wyklejkach jeszcze takie, e, świetne, mm, grafiki. Grafiki, które same w sobie już rozbudzają wyobraźnię. No i między innymi ze względu na z jednej strony treść, o której, e, słyszałem przed zakupem, z drugiej strony na tę warstwę, e, graficzną, e, postanowiłem po tę mangę sięgnąć. Ona też ma dosyć wysokie oceny, bo Średnia ocen na Goodreads to jest jakieś cztery czternaście bodajże, jeśli dobrze pamiętam, także naprawdę całkiem, całkiem solidna ocena. No i jak to w tego typu wydaniach, nie zabrakło tutaj kolorowych stron. One pojawiają się kilkukrotnie, no bo każdy kolejny, powiedzmy, tomik, który jest zawarty w tym trzytomowym wydaniu, rozpoczynał się kolorowymi stronami i tak samo te kolorowe strony tutaj otrzymaliśmy. piętnaście rozdziałów, materiały dodatkowe. Te materiały dodatkowe to jest też szalenie ważna rzecz i bardzo się cieszę, że one się tutaj pojawiły i na koniec lektury polecam Wam się z nimi zapoznać. No bo tak, zachęcam generalnie do zakupu tej mangi. Dlaczego, jaka jest moja ocena, to jeszcze oczywiście za chwilę Wam powiem. Od czego tutaj trzeba zacząć? Przede wszystkim od e, miejsca, czasu akcji. Akcja tej mangi rozgrywa się w przyszłości. To widać, nie trzeba jakby się specjalnie nad tym rozwodzić. E, Na pokładzie właśnie takiego wycieczkowego statku kosmicznego o tytułowej nazwie Leviathan. Jednak ta akcja, czy też czas jest podzielony na dwie takie linie czasowe, teraźniejszość i przeszłość. Jak one się ze sobą krzyżują, no to też mniej więcej finał tego wszystkiego będziecie widzieli w zakończeniu tej mangi. Ja tutaj za bardzo nie chcę tego zdradzać, ale muszę powiedzieć, że jest to zrobione bardzo zręcznie i zdecydowanie autor no nie ma tutaj takiego problemu, że czytelnik gdzieś tam się gubi i nie wie, o co chodzi. Jest to naprawdę bardzo dobrze wykonane, pasuje to do siebie i jest pod tym względem ta manga bardzo czytelna. Bohaterowie tej mangi, tej opowieści to są uczniowie. Uczniowie, którzy wraz z dwojgiem nauczycieli oraz takim robotem, który jest członkiem załogi, podróżują właśnie tym wycieczkowym statkiem kosmicznym. Całą klasę tych uczniów, bo to jest taka jakby klasa uczniów, można zobaczyć też tutaj na końcu właśnie w świetnym takim dodatku. Coś takiego mogłoby się znaleźć w formie jakiegoś plakatu. Myślę, że też byłby to super dodatek do tej mangi. Natomiast jak już przy dodatkach takich właśnie fizycznych jestem, to przedpremierowo można było zakupić ten tytuł razem z taką szmacianą torbą z grafiką. Także taką torbę też posiadam. No, dzisiaj już raczej tej torby nie kupicie, ale tak się prezentuje właśnie nasza klasa, nasi, nasi, nasi bohaterowie. Tutaj jest ich nauczyciel, tutaj jest asystentka tego nauczyciela, czyli dwójka dorosłych. W tle widzimy Lewiatana, a ilustrację trzyma a pewna postać. No bo tak jak powiedziałem, to też tutaj widzimy, mamy kogoś w rodzaju mm, takich astronautów. Nie, nie będę wam tutaj niczego więcej zdradzał, ale właśnie to są te nasze dwie e, linie czasowe. Z jednej strony obserwujemy mm, załogę tego statku, czy w zasadzie e, tych naszych uczniów, bo załoga to są, to, to jest, wiecie, taki crew, e, to jedną, jedyną osobą, czy w zasadzie robotem z tej załogi jest robot, e, nazywany Robo Stewartem, więc e, tyle. No i fabuła. E, fabuła tej mangi e, to jesteśmy na statku, tak jak już zdradziłem. Statek podróżuje sobie wraz z dziećmi, no i niestety dochodzi tam do jakiejś nieznanej, niezidentyfikowanej eksplozji. Statek zostaje poważnie uszkodzony, łączność no, z jakąś tam formą bazy, czy kimś, kto koordynuje ten lot, tę podróż tego statku, zostaje całkowicie zerwana. Nauczyciele, którzy mieli sprawować opiekę nad dziećmi, z różnych niewyjaśnionych okoliczności giną. No i zaczyna się tutaj psychologiczny horror. Tak mniej więcej e, wygląda e, zarys fabularny w bardzo, bardzo ogólnym e, takim właśnie mm, sznycie, po to, żeby wam niczego tutaj nie zdradzić. E, Jeśli chodzi o tę mangę, to mi wystarczyło spojrzeć na tę ilustrację, aby chcieć po nią sięgnąć. Natomiast dlaczego warto po nią sięgnąć i jakie ma drobne minusy, to postaram wam się troszkę tutaj bliżej a, opowiedzieć. Przede wszystkim bohaterowie. Jak już wspomniałem, mamy tutaj całą klasę uczniów, ale wśród tych uczniów odnajdziemy takie klasyczne archetypy i ci uczniowie są nam powoli, powoli wprowadzani. Poznajemy ich coraz więcej i tak, wśród tych archetypów znajdzie się jakiś osiłek, znajdzie się jakiś mądrala, będzie ktoś, kto będzie miał cechy lidera, przywódcy, ale znajdzie się też ktoś bardziej taki w rodzaju zdrajcy, będzie też tyran, będzie uciśniony, będzie szereg różnych tego typu właśnie archetypicznych postaci, które dają nam bardzo szerokie pole do popisu w trakcie wydarzeń, które na tym statku będą się rozgrywały. No a co do tych wydarzeń, no właśnie, ta manga to jest taki trochę battle royale. Jak doszło do uszkodzenia statku, no to nie trudno się domyślić, że wśród całej tej załogi dochodzi do swego rodzaju paniki. Teoretycznie nauczyciele powinni nad tym zapanować, no ale jak już wspomniałem, nauczyciele a, tracą życie, dzieci są zdane same na siebie. E, I tu już można widzieć pewne podobieństwa do nie tak dawno omawianej przeze mnie adaptacji książki pod tytułem Władca Much. No i tak mniej więcej się tutaj dzieje. Jeśli nie czytaliście Władcy Much, to jest po pierwsze powinniście sięgnąć, czy to po książkę, czy po formę adaptacyjną właśnie powieści graficznej.
Natomiast we Władcy Much mamy też taką grupę rozbitków, dzieci, które pozostają same sobie a panem i władcą, bo żadnych dorosłych tam nie ma, no i muszą sobie radzić. I najpierw wiadomo, tworzą się jakieś grupki, starają się współpracować, tworzy się jakiś lider, potem zaczynają się rozłamy, a potem zaczyna się walka o władzę i tak dalej, o przetrwanie. I podobnie jest właśnie w tej mandze. Zatem taki Battle Royale. Mogę tutaj jeszcze za przykład użyć na przykład te, za przykład na przykład masło maślane, ale wiecie, o co mi chodzi. Była taka książka, była też adaptacja filmowa, Igrzyska Śmierci bodajże się to nazywało i pierwszy tom to był chyba Kosogłos, jeśli dobrze pamiętam. Tu też zauważałbym bardzo duże podobieństwa. Oprócz tego widać tutaj inspirację i zresztą jest to wspomniane w materiałach na końcu, o których powiedziałem. Widać tutaj inspirację mangą Akira. Oprócz tego sam autor tego tutaj tytułu był swego rodzaju asystentem przy powstawaniu takiej serii mangowej Rycerze Sidonii. I tu znowu doszukiwałbym się bardzo dużego podobieństwa w stylu graficznym, bo to, co właśnie cechuje Lewiatana i Rycerze Sidonii, to jest ogromna ilość detali. Zresztą obie mangi opowiadają o takim a właśnie klimatach science fiction, akcje dzieją się w szeroko pojętej przestrzeni kosmicznej i ilość detalu, to jak bardzo ładnie zostały wykończone ilustracje, to nam się tutaj pokrywa. Zresztą zobaczcie taką rzecz. Tutaj mamy fragmenty, gdzie mm, nie ma jakby konkretnego skupienia na jakiejś jednej rzeczy. Jest, są trzy kadry podzielone na stronę, ogólnie widzimy bohaterów, widzimy postacie, natomiast tu mamy zbliżenie i to, jak wykonane zostało cieniowanie na twarzy bohaterki. Ja Wam to e, tutaj postaram się przybliżyć. Zobaczcie, to jak zostało wykonane to cieniowanie, no to to jest po prostu genialne. To jest szalona dbałość o szczegóły, to jest naprawdę ilustracja, w którą można się wpatrywać. I takich ilustracji w tym tytule jest więcej. Więc jak już jesteśmy przy kolejnych plusach, no to właśnie ilustracje i wnętrza statku. Zobaczcie na to. Tutaj mamy tych wspomnianych, powiedzmy, astronautów, którzy przemierzają tutaj korytarzem statku. Pełno jakichś kabli, e, trochę dziwne, ceglane jakby ściany. To jest znowuż pewien minus, o którym też wspomnę, e, ale wygląda to, jakby to jakiś swego rodzaju chodnik, korytarz.
Już nie chodzi o to, jak to zostało wykonane, tylko o to, ile detalu tu zostało pokazane w tych e, grafikach. To jest niesamowite, mnie to po prostu urzekło i też między innymi ze względu na te ilustracje ja tę mangę kupiłem. No i ilustracje kolorowe. E, Postaram się tu znaleźć e, chociaż jakąś jedną, jeszcze dodatkowo poza tymi, o, tutaj mamy e, chyba właśnie drugi tom, e, który się zaczyna. No i mamy takie oto ilustracje. I te ilustracje kolorowe, zobaczcie, wyglądają, jakby były malowane. Tutaj już w ogóle cieniowanie i przejście tych barw, gdzieś troszkę takie schowanie tego typowego szkicu pod kolorem, no to wygląda niesamowicie dobrze. I tak namalowaną mangę też chętnie zobaczyłbym w całości. Także jest to rzecz bardzo, bardzo dobra. To, co jeszcze należy podkreślić, no to to jest klimat. Teoretycznie jest to trochę jakby horror, natomiast nie doszukuję się tutaj mocy nadprzyrodzonych czy czegoś w tym rodzaju. Klimat bardziej bym powiedział, że to jest thrillera psychologicznego science fiction. Jest tutaj oczywiście zawarta pewnego rodzaju tajemnica, jest bardzo intensywny nastrój, napięcia, niepewności, ta walka o przetrwanie, te wszystkie elementy tutaj są i to nam buduje całość. I w którymś momencie oczywiście wkrada się taki element rywalizacji i ta rywalizacja powoduje, że manga nabiera ogromnego tempa i zaczynamy gonić wydarzenia bardzo mocno, kibicując pewnym określonym osobom czy ugrupowaniom, co też daje nam takie poczucie zaangażowania. Sami bohaterowie zresztą są bardzo mocno umotywowani w swoich postępowaniach, bo no, fabularnie jest to uzasadnione doskonale i tutaj nie chciałbym wam tego zdradzać, no bo znowu nie chcę wam tutaj, broń Boże, popsuć zabawy. Także tych plusów, tych pozytywnych stron tej mangi jest naprawdę dużo. Ja całościowo oceniam ją bardzo dobrze. Są drobne minusy i o tych drobnych minusach. To, co tutaj widać, widać to też, bym powiedział, na samym początku. Tutaj widzimy jakby tą eksplozję i za chwilę widzimy statek. I tak jak ten korytarz, który wam pokazywałem, taki bardzo specyficzny, tak i to, co widzimy tutaj. Ten statek wygląda, zresztą jest inny, inny taki kadr, nie będę go teraz szukał, tam jest normalna taka betonowa klatka schodowa i ten statek <laughs> wygląda, jakby on był zrobiony z betonu. Jakby trzeba bardzo mocno e, zawiesić niewiarę, aby a, wyobrazić sobie, że w przestrzeni kosmicznej e, leci betonowy statek. Nie widać tutaj w zasadzie żadnego napędu, więc on jest jakby takim, nie wiem, wahadłowcem czy czymś w tym rodzaju. Brakuje tutaj elementów, które byłyby jakimiś silnikami odrzutowymi czy, czy, czy czymś takim. Więc Trochę ta koncepcja wizualna tego, tego statku, to jak wnętrza y, są wykończone jakby takim surowym betonem albo stalowymi belkami, one też tutaj występują. Jest taki fragment, gdzie jedna mm, z bohaterek zostaje, zostaje przygnieciona e, i mamy tam właśnie E, tak, to powinno być gdzieś tutaj, dokładnie tak. E, zobaczcie, całe takie wielkie jakby stropowe belki, e, tu filar, filar wypełniony prętami zbrojeniowymi i takie jakby beton, właśnie stalowe belki. No jest to, no tak się nie buduje <laughs> statków kosmicznych po prostu, to jest wręcz śmieszne, ale jest to generalnie e, głupie i trzeba tutaj powiedzieć ok, jakby zapominamy, nie zwracamy na to uwagi. Oprócz tego, jak już wspomniałem, ciążenie i grawitacja w kosmosie i na statku. E, tu jest sytuacja, o której między innymi właśnie w tym fragmencie dowiadujemy się, że gdzieś tam sztuczna grawitacja na statku została uszkodzona, przez co potencjalnie te elementy są lżejsze. To znaczy albo ta grawitacja jest uszkodzona i jej nie ma, albo jest normalnie włączona dla mnie. Nie może być jakby stanu pośredniego, to znaczy to nie jest, wiecie, statek, którym Songo leciał na Namek i mógł sobie tam dowolnie regulować e, siłę grawitacji. To chyba tak nie powinno działać. No i tu w samym kosmosie też są takie jeszcze pewne elementy, które e, powodują, że jakby tu prawa fizyki chyba nie do końca e, autor brał pod uwagę. No i jest jeszcze jeden taki mm, głupkowaty, nie wiem czy to tak można nazwać, element, który jest absurdalny. Jest to statek wycieczkowy. Jest to statek wycieczkowy, jak powiedziałem, e, mamy tutaj motyw Battle Royale, e, więc e, nasi bohaterowie będą prowadzili ze sobą e, różnego rodzaju walki. No i można zadać sobie pytanie, no ale jak, czym, czym oni będą walczyli? No, pojawiają się tu pałki, coś w rodzaju kij baseballowych, noże, maczety, czy tam nawet miecz. E, pojawia się szereg różnego rodzaju elementów, jakby pancerza, e, hełmy specjalne i tak dalej, i tak dalej. To mi się wydaje totalnie absurdalne. Dlaczego na statku wycieczkowym znajduje się tyle broni? E, ktoś by powiedział, no dobrze, to z kantyny sobie zabrali noże. No ale tutaj jest e, robot, który jest e, częścią załogi statku, czy on w zasadzie stanowi całą tę załogę i nikt tam nie gotuje, ci nauczyciele i uczniowie sobie nie gotowali, oni tam nie mieli kucharza, tam po prostu były, wiecie, takie gotowe e, jakby posiłki z proszku, w cudzysłowie zalewane wodą, jak oglądaliście e, jakieś tam, nie wiem, czy Obcego, czy tego typu filmy, no to tam e, cho- chociażby w Matrixie, prawda, jedzą taką papkę. No, Są rzeczy, które po prostu pewnie w tej dalekiej przyszłości, którą tutaj autor swojej wizji posiada, powinni po prostu jeść gotowe, przygotowane posiłki, a nie, że ktoś je tam gotuje. One po prostu wyjeżdżają na tackach, owinięte ewentualnie folią. Był też taki film o dwójce, która ocalała na statku, mężczyźnie i kobiecie, i oni też tak przychodzili i tam naciskali w maszynce, wychodził posiłek. I to powinno działać w ten sposób. Zresztą tu jest między innymi właśnie ta kantyna, stołówka, jakkolwiek by tego nie nazwać, i widać na półkach masę różnych gotowych jakby produktów. No nie wydaje mi się, żeby ktoś to kroił i porcjował, gdzieś tam nakładał i tak dalej. Więc to są takie głupotki, które zaniżają trochę ocenę tego tytułu, ale to jest, tak jak mówię, należy trochę zawiesić niewiarę. Zresztą element tych broni i pancerzy, on można sobie go tłumaczyć w pewien sposób przez zakończenie, no ale jakby tutaj w tym kierunku nie idziemy. Podsumowując, moim zdaniem manga ta prezentuje się świetnie i ona w pełni zaspokoiła moje oczekiwania. W kontekście Battle Royale, krwawej jatki, bo tej tutaj jest naprawdę, oj, mm, sposobów na uśmiercenie różnych bohaterów jest tutaj bardzo, bardzo wiele. Oczywiście niektóre te walki są takie troszkę naciągane, to znaczy spodziewamy się, jak może dojść do ich zakończenia, ponieważ jakby to się potoczyło inaczej, to jak trudno byłoby ciągnąć tę fabułę dalej, ale ogólnie rzecz biorąc jest to zrobione bardzo zgrabnie. Te połączenie dwóch linii czasowych i opowiadanie tej historii mniej więcej równolegle w kontekście tego jest też e, świetnie e, pomyślane. Także wizualnie ta manga super. No ja e, uwielbiam po prostu te, e, tak narysowane, tak szczegółowe, bogate w detale e, tytuły mangowe. Więc e, to wszystko wygląda naprawdę dobrze. I na koniec jeszcze to, co warto wziąć pod uwagę, to są, e, tak, tutaj są różne concept arty różnych e, bohaterów. One są chyba z jakiejś takiej wczesnej fazy powstawania e, tego tytułu, ponieważ e, bohaterowie w mandze wyglądają inaczej. Bar- nie są aż takimi dziećmi jak tutaj, ale to mogły być pewne założenia e, autora, artysty. Tu widzimy ilustrację normalnie żywcem wyciągniętą, może nie tyle z rycerzy Sidonii, co bardziej bym powiedział z e, Abary, albo jeszcze e, któregoś z, z, z tych takich klasycznych tytułów science fiction. E, na przykład ten pancerz tutaj, nie wiem, czy graliście w taką grę jak Morrowind, The Elder Scrolls, a tam była taka frakcja, która stacjonowała na takiej pustynnej części e, kontynentu i oni mieli bardzo podobne do tych e, pancerze e, z takiej jakby łuski jakiegoś stworzenia, więc To wygląda pod tym względem świetnie. No i tutaj przykładowe jeszcze takie szkice, zobaczcie sobie na to, no niesamowite. Generalnie uważam, że to jest bardzo, bardzo utalentowany rysownik. I na końcu znajdują się wywiady z autorem, również wywiady z osobami odpowiedzialnymi za Jump Plus, czyli czasopismo, które właśnie w Japonii było wydawane, w którym ta manga zadebiutowała na rynku japońskim, bo nie pamiętam, czy to powiedziałem na początku, czy nie, ale generalnie ta manga jest mangą bardziej francuską, bo tam, jak rozumiem, mieszka, żyje autor i tamtę mangę tworzył. Tyle ode mnie. Mocne, zaryzykuję osiem na dziesięć w swoim gatunku, w ramach odpowiedniego klimatu, z tymi drobnymi bolączkami, ale naprawdę świetna manga. Ja byłem pochłonięty czytaniem tego tytułu i Wam również go bardzo serdecznie polecam. I ode mnie w tym materiale to wszystko. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za jego obejrzenie. Zapraszam do innych moich filmów. Trzymajcie się, na razie. Cześć!